Dzień dobry Państwu. Ponieważ rozpoczął się sezon wakacyjno-urlopowy, chciałem Państwu przedstawić, jak przedstawiała się sprawa kąpieli w Wolsztynie. Tradycja sięga aż sto lat. sto lat temu po raz pierwszy używano w Wolsztynie kostiumów kąpielowych i wprowadzono kabiny do przebierania się. Było, kąpielisko było strzeżone i oczywiście opłatne. Chciałem teraz Państwu przedstawić, jak się sprawa przedstawiała na planie miasta. O, mamy tutaj ulicę Poniatowskiego, potem w stronę jeziora idzie ulica Sienkiewicza, tutaj Marcinkowskiego i potem dalej jest Ogrodowa. To tu ta linia brzegowa wychodzi ta, poza dzisiejszą tą obwodnicę, no a wtedy była mocno zagospodarowana. To tutaj mniej więcej u końca ulicy Sienkiewicza powstała wtedy miejska kąpielnia, popularnie przez mieszkańców nazywana Sztetką. Było to miejskie kąpielisko wybudowane z drewna. Dalej były tam kabiny wieloosobowe, więc jak dla mężczyzn, dla chłopców, osobno dla pań i dla dziewcząt. Były tam również pomosty, nawet była trampolina. Ale to wszystko, ponieważ to było miejskie, a wolsztyniacy od Stadt, miasto, urobili sobie taką nazwę skróconą Sztetka albo Sztatka, więc jednak mówiono z E. Pokazałem Państwu, gdzie mniej więcej się znajdowała. A teraz pokażę Państwu, jaki był plan zabudowania tego kąpieliska. Tu jest, proszę Państwa, ulica Marcinkowskiego, tu jest ulica Sienkiewicza. To było pole tam między tą ulicą i po jednej i po drugiej stronie. To powstał później budynek, dopiero jedenasty numer. On stoi po dzisiejszy dzień w ogrodzie. Nie było innych zabudowań. Wchodziło się pomostem poprzez jezioro.
Tutaj była kasa, wejście, były szatnie, o, o, i tu wzdłuż tego pomosty wychodzące w jezioro, dalej tu, tu, a dalej znajdowała się trampolina wysoka cztery metry. Tak się to wyglądało na planie. A teraz za chwilę Państwu pokażę, jak przedstawiało się to na zdjęciu. Unikalne zdjęcie. Zdjęcie robione od jeziora, pomostu, tak, i tam daleko widać dzisiejszy bojownik, szczyt tego domu, o na skos. Widać tu wszystko, drewniane pomosty przed główną, głównymi kabinami. Z tyłu jest to wejście, gdzie była kasa. No i tu mamy tych wszystkich korzystających z tego kąpieliska. W okresie międzywojennym miasto to przejęło, musiało płacić dużo pieniędzy na wyremontowanie, a potem na utrzymywanie tego całego obiektu. To było z drewna, więc wciąż trzeba było dokładać. Dlatego też były opłaty. Co roku w miejscowej gazecie burmistrz ogłaszał, kiedy są otwarte dla poszczególnych no, grup mieszkańców. Osobno jest dla mężczyzn, dla kobiet. Tu Państwo sobie mogą dokładnie przeczytać, jaka cena. Bo nie było wolnych takich dostępstw. Na dzikiej plaży można było się kąpać, by, ale tutaj w Wolsztynie nie było takiej dzikiej plaży. Tu jezioro Bazińskie było zagospodarowane tymi obiektami. No jak, a jezioro Wolsztyńskie było niedostępne dla mieszkańców. Było własnością prywatną hrabiów Mycielskich. Trochę obok, ale też przy ulicy Marcinkowskiego była przystań i kąpielisko dla seminarium nauczycielskiego, a później liceum ogólnokształcącego. Po drugiej wojnie światowej to było zrujnowane wszystko. Trzeba było odbudowywać. I wielki, wielką zasługę miał dyrektor Leon Wachowiak dla odbudowy. I proszę Państwa, tak się przedstawiało tu to kąpielisko liceum ogólnokształcącym. Potem był taka bosmanówka, tu mamy dyrektora, tutaj jest to taka, panie, dla ratownika miejsce.
I dalej Państwu pokażę. O, potem tu mamy, też tu już mamy gdzieś lata, koniec sześćdziesiątych, początek siedemdziesiątych. Potem mamy tutaj pomost i, i żaglówki. Tu mamy potem dalej to wszystko. Na, widzimy dyrektora i dwie uczennice z liceum ogólnokształcącego. Dalej, proszę Państwa, znajdowało się taka przystań wybudowana przez Ligę Morską i kolonialną. To była ta przystań tam, gdzie była kiedyś preparanda. Dla członków tej ligi było to można bezpłatnie korzystać z tych łodzi, natomiast inni musieli opłacać. Nie było tam kąpieliska. Dalej na skraju już budyn- ulicy Marcinkowskiego Szkolnej było siedzisko dla pracowników kolei. Tam była taka mała przystań. Tam dalej jeszcze w stronę parowozowni było kąpielisko, też ogrodzone, prowadzone przez kolejarzy. Ale między tym, dawniej kolejowym domem dziecka, a tą ogrodową tutaj znajdowało się drugie strzeżone kąpielisko Świtezianka. Prawdopodobnie któryś z uczniów albo profesorów klasycznego gimnazjum, które mieściło się w obecnej szkole numer jeden, wpadł na pomysł, by dla uczczenia Mickiewicza nazwać to Świtezianką. Tam były, był las przeważnie brzozowy, łąka, trochę piasku i kabiny do przebierania się. Nie było tutaj pomostów, tylko wprost z tego schodziło się do jeziora. I tak później ta nazwa Świtezianka, Świtka, tak się utrzymywała, że dzisiaj halę sportową nazwano Świt, Świtezianką. W tej chwili, proszę Państwa, jesteśmy na obwodnicy. Dawniej to już był brzeg jeziora, zanim zbudowano tą obwodnicę. Tu, proszę Państwa, W lewo jest tablica, hotel, restauracja. Mniej więcej w tym miejscu znajdowała się pierwsza kąpielnia miejska, tak zwana sztetka, o której Państwu mówiliśmy na początku. Tu, gdzie w tej chwili jest hala sportowa Świtezianka, to była przystań szkolna, najpierw dla kąpieli, dla kajaków, żaglówek. Był okres potem wielkiego wzrostu w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, o czym Państwu mówiliśmy też na początku, pokazywaliśmy te zdjęcia. I dalej, zaraz, proszę Państwa, tu, gdzie to jest ten duży gmach, to, o którym mówiliśmy kiedyś, że tam znajdowała się preparanda, potem znajdowały się mieszkania Straży Granicznej, to tu Liga Morska, mniej więcej za tym budynkiem gospodarczym, wybudowała przystań. Tak, proszę Państwa, mieliśmy i Ligę Morską, i kolonialną, bo myśmy marzyli o koloniach. I wtedy tu członkowie Ligi Morskiej mieli za darmo łodzie do wypożyczenia, a inni, którzy chcieli wypożyczać, musieli uiszczać pewną opłatę. Tak, jesteśmy, proszę Państwa, na ulicy Ogrodowej. Żeby Państwu tak uzmysłowić, <laughs> gdzie to jest, bo nie wszyscy znają, mała uliczka, to jest ta ulica, przy której znajduje się nowy gmach. Gimnazjum numer dwa. Potem tam dalej po prawej stronie jest przedszkole numer jeden, a tu to był taki parczek, a wcześniej jeszcze to była ta Świtezianka, o czym Państwu mówiliśmy. To były tutaj drzewa, była łąka i trochę piasku, ale też kabiny kąpielowe znajdowały się. Ta Świtezianka, w skrócie nazwana przez Wolsztyniaków Świtką, potem posłużyła właśnie do nazwy obecnej hali sportowej. Jesteśmy teraz w parku. Przed wojną, proszę Państwa, była to własność prywatna hrabów Mycielski. Park był niedostępny dla mieszkańców Wolsztyna.
Od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku, kiedy spalony pałac został odbudowany jako tak zwany dom turysty, dla masowego turysty wybudowano również plażę. No, plaża jest strzeżona, są ratownicy, gdzie Państwo pomosty. No i widzicie Państwo, trochę tam może się zobaczy roze, rozebranych, odważnych kąpieli, kąpiel, korzystających z kąpieli wolsztyniaków. Tak minął wiek cały od pierwszej strzeżonej kąpieli, co było widać na tym pierwszych zdjęciach, aż po dzień dzisiejszy, gdzie stroje kąpielowe zmieniły się, no i powszechna dostępność do kąpieli strzeżonych, bo tam dalej, proszę Państwa, to co przed wojną nazywało się Kaffenberg, Góra Kawowa, teraz obecnie Ustronie, jest dalsze miejsce. Całe miejsce, kąpieliska przeniosły się teraz do Wolsztyna. Poprzednio były sam nad Jeziorem Berzyńskim. Żegnam Państwa i do następnego spotkania z historią. Do widzenia Państwu.